Bo uwaga, wyskoczy. No to zamknij kulę. <laughs>
O, o.
Przynieś Dominisiu kulę. No i włóżcie go do kuli.
To nie było specjalne.
Tutaj są dwa kubki.
I tylko głowa mu się zmieściła. Oj. Jeju. Ej.
Nie trząś mu.
Czemu?
A jak wypadnie?
Nie wypadnie.
Wypadła mu kubka.
<laughs>
Wypadła mu kubka.
Tutaj. Fuj.
Wszędzie kubki. Kubki na kuli.
Malwinko.
Gilgocze.
Wszędzie są kubki.
Przestań.
O, o. Wszędzie są kubki, mama.
Dobra, zostaw to Minisiu to.
Mama, pa.
Jest. No dawajcie go do kuli.
Nie mogę, bo nie chcę wyjść.
Wytrząśnij go.
Cześć. Ojej, ale popar. Jejku. Czekaj.
Dobra, później Malwina. Niech wskakuje.
Hare, are. Hokus prokus. Ja mogę. Mogę? Ja będę.
No ale to idź, żeby było widać tego chomiczka.
Mama, nie martw się, ale... Mm, ale będą, będzie twoja skarpeta, kawałek twojej skarpety.
Mama, mogę już zatrzymać? Mogę już?